a raczej na karcie pracy. Ja nazywam się Adam. Jestem uzdrowicielem duchowym, człowiekiem, który prowadzi ten kanał. Staram się w nim przedstawiać zawsze duchowość w sposób bardziej zrozumiały, bardziej dostępny, że tak powiem, dla każdego człowieka. Mam nadzieję, że mi się to udaje. Dzisiaj zapraszam na kartę pracy. Karta pracy jest to specyficzna, specjalna, nawet bym powiedział, forma kart, która służy do pracy właśnie z naszą energią, z naszą siłą, z naszymi emocjami. Warunkiem pracy z tą kartą jest podejście do niej uczciwie. Możemy to zrobić sami lub z partnerem czy partnerką. Karta na nadchodzący tydzień to jest czego pragnę spróbować. Czego pragnę, czego chcę spróbować, dokładnie się tak nazywa. Karta ta wygląda w ten sposób. Składa się z pytania, które brzmi, czego chcę spróbować? Oraz drugiej formy, formy do medytacji, formy składającej się ze świętej geometrii, opartej na żywym kwiecie życia, więc tutaj możecie też zobaczyć sobie, pomedytować. Jeżeli chcecie tylko pomedytować, możecie zapauzować sobie w tym, w tym, w tym momencie film. Jeżeli chcecie poćwiczyć zgodnie z zaleceniami, zapraszam do, do dalszego wysłuchania. Oczywiście możecie też pomedytować sobie właśnie z, ze świętą geometrią, jeżeli wolicie. Jeszcze raz przypominam, warunkiem do pracy z tą kartą jest zawsze szczerość wobec siebie lub partnera lub partnerki, jeżeli wykonujemy to w dwie osoby. Czego chcę spróbować? Aby odnaleźć się w codziennym pędzie, zdarza się nam popadać w doskonale znaną rutynę.
Chodzimy tą, tą samą drogą do pracy, codziennie jemy ulubiony obiad, nosimy sprawdzone i ubrania, używamy podobnych słów do opisywania świata, robimy wiele rzeczy schematycznie. To jest w porządku. Właśnie w ten sposób odnajdujemy się w przestrzeni, która tak często dociera do nas za pośrednictwem tysiąca, a nawet milionów bodźców. Celem tej karty jest jednak przy, y, przyjazne przypomnienie ci, że czasem można postąpić inaczej. Wyobraź sobie, jak to było, jak to by było przewietrzyć się nieco i przewietrzyć swoje życie, wprowadzić do niego odrobinę nowości. Dokąd możesz się wtedy udać? Czego potrzebujesz, by przyjąć niespodzianki od losu? Jak możesz sobie pomóc w decyzji o podjęciu próby? Czego chcesz spróbować w pierwszej kolejności? Kto może ci pomóc zmienić? Może kiedyś na teraz chcę spróbować, już chcę spróbować, a nie kiedyś, jakoś. Ja zawsze powtarzam, jest różnica kiedyś ten tego lub teraz ten tego. Jak możesz spróbować jednocześnie i nie wywierać na siebie żadnej presji? Co zyskasz, a co stracisz, jeżeli postanowisz działać inaczej? Jak czujesz się z tymi wizjami? Zadaj sobie te pytania, pomyśl. Może naprowadzą cię na zmianę. Jeżeli nie zmianę całkowitą, to chociaż może zmianę sposobu myślenia, patrzenia na pewne sprawy. Być może świat przypomina ci tym pytaniem o tym, że od małej decyzji zaczyna się, zaczynają się wielkie zmiany. Bym powiedział, że też zaczynają się od wielkiej odwagi, wejścia w nieznane. Ta karta, można powiedzieć, swobodnie ciebie szturcha, by wprowadzić kreatywne rozwiązania, swobodę i nowość do twojego życia. Może to właśnie jest rozwiązaniem twoich problemów. Jeszcze raz pokazuję, karta brzmi, czego chcę spróbować. Święta geometria wygląda w ten sposób. Każdy, kto chce tylko pomedytować, może zapauzować sobie w tym momencie film. Pytanie, czego chcę spróbować, a cała karta wygląda w ten sposób.
Warto popracować z sobą, z własną energią, zadać sobie to pytanie lub po prostu popracować, tak jak powiedziałem, z partnerką czy partnerem. Tak czy tak, jest to cudowna praca, która daje niezwykłe rezultaty. Czasem proste pytania mogą dać nam w sercu niesamowitą odpowiedź lub dotrzeć do cienia, który właśnie mamy rozświetlić, który nas blokował, a teraz może tego już nie robić. A więc trzymajcie się. Z wami był Adam. Do zobaczenia. Pa!